Witaj droga młodzieży, dnia siódmego października, tak jak tradycja nakazuje, odbyły się w szkole otrzęsiny klas pierwszych. Poinformowany o igrzyskach przez klasę drugą A, czekałem z niecierpliwością, trzymając kciuki za pogodę. Jak się bawiliście, zobaczcie sami. Ja stwierdzam, że możecie godnie reprezentować szkołę, której patronuję.
Pan dyrektor, zapraszamy tutaj.
Zapraszamy pana dyrektora.
Dobra, chyba trzeba tam podejść.
Ci, którzy chcą dostąpić zaszczytu wstąpienia do naszej braci uczniowskiej, czyli wy, pierwszaki, muszą przejść przez nie lada trudny egzamin. Wszystkich obowiązuje humor i pomysłowość, a my, starsi koledzy, trzymamy za was kciuki.
Oraz nasz kochany gospodarz klasy drugiej A, Krzysztof Wawrzyniak. I jego szałowy zastępca Paweł Flurkiewicz.
A dzisiejszy... Tak, same, same trójki, cztery trójki. Klasa pierwsza B. Teraz występ klasy pierwszej C.
Piątki.
Tutaj widzimy dwie piątki, dwie czwórki. No i teraz chyba najbardziej wyczekiwane oceny, klasa pierwsza A. No proszę, proszę. Jedna piątka, jedna czwórka i dwie trójki. Dobrze, a więc teraz czas na drugą konkurencję.
No klasy, klasy, doping dla swoich kochanych kolegów!
Suchy, zostaw moją tą. Trzeba pos... Tutaj krzywo, czekaj. A jak pięknie on wygląda, prawda?
Jego jedna łapa.
Jeszcze miał co?
A
Nasz przejechany!
Przejechany jest.
Przejechany jest, dlatego taki płaski.
Ale miał
Tragedia, tragedia.
Nie ma wykluwania, bo będziemy odejmować punkty.
Jedli?
A więc pierwsza prezentowanie historii.
Otóż posłuchajcie. Pewien pan, być może emeryt, filantrop lub inny znany działacz, nie umiał rysować.
Pojechał na tą misję i był bardzo humanitarny. I był bardzo humanitarny. I zobaczył tam słonia na tej misji, który miał gwóźdź w stopie, a że był bardzo humanitarny, więc wyjął tego gwoździa.
Były dwie kobiety w lesie. Jedna nie była ruda. I chciała iść na przedstawienie, ale druga jej nie pozwoliła i koniec.
Dawać!
Brawa, prosimy.
Dawać!
Zachęćcie swoją klasę.
Brawo!
Mówić, ale cóż, do dzieła!
Nie ma używania nóg. Dobrze. No niestety.
Źle no.
Pierwsza B wylosowała. Zajmuje klasa pierwsza B liczbą siedemdziesięciu dwóch punktów. Drugie miejsce zajmuje klasa, się napięcie rośnie, pierwsza C. Zaś pierwsze miejsce zdobywa klasa pierwsza A.
Muszę przyznać, że wszyscy dzielnie walczyliście, jak przystało na kociaki.
Zapraszamy gospodarza klasy pierwszej A. Na środek, na środek. I poprosimy przewodniczącą Weronikę Andres o wręczenie nagrody. Klasa pierwsza A jako zwycięska klasa za rok dostąpi zaszczytu przeprowadzenia Otrzęsin dwa tysiące dwanaście.
Wielkie brawa!
Zaś klasa pierwsza B, która zdobyła dzisiaj najmniej punktów, niestety musi posprzątać to, co tutaj zostało.
A więc dziękujemy, wykazaliście się kreatywnością i poczuciem humoru. Czołem koty!
Spirytus.
Czekaj, nie ma pewno nic.
Nic pewnie.
O, czekaj, puszkę!
Karma.
Czego to jest puszka?